Chciałem dzisiaj pokazać, jak się buduje prawdziwy, tradycyjny piec na glinę, taki jak były kiedyś. Każdy myśli, że najpierw się stawia palenisko szamotu, a później się przykleja kafle. Jak widać, najpierw stawiamy kafle, cały środek, a później, tak jak już mamy zaczęte, będziemy stawiać kawałek po kawałku, wybudowywać, wymurowywać palenisko. Jest to bardzo nowoczesny piec przygotowany do współpracy z rekuperacją, co pokażemy w dalszych częściach. Mamy kolejny dzień. Widać tu już środek, kanały jak będą szły, dymowe, palenisko, których jest pokaźnych rozmiarów i takie powinno być. Mamy wyizolowaną ścianę. Dlaczego czerwona cegła? Fachowcy powinni wiedzieć. W takich wypadkach izolacji nie dajemy. I teraz następnie znowu będziemy stawiali rządek kafli, a kafle są pospinane na druty. I to jest w dalszym ciągu budowa pieca tradycyjnego. Tak wygląda od dziesiątek lat. Mamy kolejny dzień, emblemat ustawiony, jak widać. Ma trochę fajnych nierówności, ale to też jest jego zaletą. Rura na dzisiaj już jest opuszczona w dół. W kominach systemowych na specjalny klej jest to prosto ta czynność do wykonania. Jutro zaślepimy górę, wyizolujemy i zbliżamy się powolutku do końca. Jutro zostanie nam wyrobienie i dołożenie kafli. Mamy większość postawionych kafli już. Zbliżamy się do końca pracy. W środku, jak widać, mamy wyrobione kanały, które niedługo będą podzielone zgodnie z ich przepływem. Przenieśliśmy wejście kominowe, bo było za wysoko. Teraz jest na odpowiedniej wysokości, sklejone na specjalny klej przystosowany do komina. W każdym wypadku, jeżeli jest komin ceramiczny, istnieje możliwość przerobienia tego wejścia, żeby było nam łatwiej i bezpieczniej. Z ciekawości wszystkie kafle są wypełnione kawałkami szamotowymi, uzupełnione gliną. Kafle są pospinane. W następnej kolejności teraz będziemy zamykać biskupa i kierunkować dalej spaliny, jak powtarzałem wstępnie. Kanały wyprowadzone, biskup zrobiony. No to przesklepiamy. I mamy skończony piec.
Wydaje mi się, że nawet nie wydaje mi się, wiem, że wyszedł bardzo ładnie. Drzwiczki małe, ale jak to zwykle przy tradycyjnych piecach bywa, nie powinny być większe. Ale za to będzie widać pięknie ogień przez nie. Piec jest przystosowany typowo do drewna, węglem w nim nie można palić. Powietrze doprowadzone jest za drzwiczki do paleniska. Dzięki temu rekuperacja będzie chodzić i to nie będzie przeszkadzało, nie będzie żadnego podciśnienia. Sterowanie jest ręczne, przepustnicą. Co tu można jeszcze więcej powiedzieć, no. Tydzień fajnej pracy, fajne miejsce i kolejny piec, który będzie cieszył latami.